Trzydziestotrzydniowe oddanie świętemu Józefowi oblubieńcowi Najświętszej Maryi Panny i protektorowi Kościoła katolickiego. Nakładem sióstr Urszulanek. Tarnów tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy rok. Dzień siódmy. Święty Józef był uległy wszelkiej władzy. Święty Józef, posłuszny rozkazowi cesarza, udał się do Betlejem z Maryją, mimo przykrości, jakiej doznał, widząc jej znużenie. Posłuszny aniołowi, który mu rozkazał udać się do Egiptu, idzie tam niezwłocznie, mimo utraty środków utrzymania. Bóg tego chce, mówił za każdym rozkazem. Niech się dzieje wola Jego święta. Postanowienie. Gdy jakiś rozkaz łajdy mi się przykry lub trudny lub niemiły, powiem za świętym Józefem, Bóg tego chce. Niech się dzieje wola Jego święta. Akt trzeci. Święty Józefie, uproś mi cnotę posłuszeństwa. Amen.